Kameleon, zasady, przykładowa rozgrywka, gra imprezowa, gra party. Tu w oryginale od wydawnictwa Big Potato Games, więc przy okazji może to być gra do nauki podstawowych słów w języku angielskim. <clears throat> Mamy zebrane w kategorie, generalnie słówka takie zupełnie podstawowe, ale czemu nie? Dla dzieci do nauki też mówię, fajnie to się nadaje. No i na czym to polega? Polega na tym, że jeden z nas jest kameleonem i każdy otrzymuje na przykład rozdajemy albo z blue, albo z green tabliczki. Tu są tabliczki kodowe, żeby wiedzieć, które słówko będzie odgadywane. Więc każdy z nas otrzymuje na przykład z tego blue, powiedzmy, kartę, tak? Każdy ma identyczną kartę poza jedną osobą. I nie wiemy, która to jest osoba, bo karty były przetasowane. You are the chameleon, czyli jesteś kameleonem. <clears throat> Teraz rzucamy sobie kostkami, wybieramy jakąś plakietkę. Mamy też jedną, gdzie możemy własne tutaj tworzyć kategorie i odpowiednie słowa do kategorii. Rzucamy kostkami i pokazuje nam 1 i 5, tak? 1 i 5 to jest D2. D2 to jest Australia. <clears throat> No i teraz będziemy po kolei mówili słówka takie związane z Australią, ale żeby ten gracz, który nie wie, który kraj jest opisywany, nie mógł zgadnąć. I żebyśmy my mogli przez to wytypować, bo on powie coś na przykład ogólnie, byśmy mogli wytypować, że on jest kameleonem. Czyli na przykład ktoś powie z Australią, to powie na przykład kontynent, mógłby powiedzieć, ale to już mógłby się kapnąć, tak? Bo że Australia jest kontynentem, tak? Mógłby powiedzieć ten kangur, ale no też można się kapnąć, tak? Bo mógł powiedzieć, nie wiem, duże pająki, ponoć tam duże pająki żyją. <clears throat> Któryś tam by powiedział opera. Nie musi być tylko znana ta opera taka w Sydney, tak? Ale też w innych miastach też. Ktoś inny mógłby powiedzieć, że jakieś tam, nie wiem, ocean, że dookoła jest otoczony wodą, tak? Że jedno słówko jakieś związane z tą Australią. No i potem na podstawie tych słówek każdy jakieś słówko powiedział. Kameleon nie wie, jaki to jest kraj, ale też jakieś powiedział, oczywiście sugerując się tymi słówkami naszymi. Powiedział jakieś słówko związane z tym krajem, którym się wydaje, że opisujemy. No i potem jest głosowanie, kto jest kameleonem.
No osoba, na którą było najwięcej wskazań, no to ujawnia swoją tabliczkę. Jeśli ona będzie kameleonem, no to nie udało jej się wtopić trum, ale jeszcze ma szansę wygrać tą grę, ponieważ jeśli wskazali ją na kameleona, ta osoba, ten kameleon wskaże ten właściwy kraj, w tym przypadku, to i tak wygrywa te rozdanie. Natomiast jak nie wskaże, no to przegrywa. A jeśli nie wskażemy kameleona, no to siłą rzeczy ten kameleon od razu jakby wygrywa, tak? Bo nie został rozszyfrowany, tylko ktoś pokazał tabliczkę swoją z kodami. Kameleon zdołał się tutaj ukryć wśród nas. Możemy też się bawić z punktami. Aha, i normalnie ten kameleon tutaj widzi tą tabliczkę i potem może wskazać, żeby się wybronić, tak? Jeśli gra nas na przykład osób więcej, 7-8, no to wtedy tej tabliczki nie pokazujemy, on po prostu ma powiedzieć, jaki to jest w tym przypadku kraj, ale tam będą inne kategorie jeszcze. Widzieliśmy je przy otwarciu. Możemy też się bawić z punktami, więc jeśli kameleon może otrzymać 2 punkty, jeśli udało mu się ukryć. Natomiast oprócz tego może otrzymać 1 punkt, kiedy nie udało mu się ukryć, ale wskazał poprawne słowo. No i ostatnia możliwość, kiedy kameleon i został rozszyfrowany i nie udało mu się słowa wskazać, no wtedy wszyscy pozostali otrzymują punktów 2, tak? No i potem sprawdzamy, na przykład, kto wygrał, kto pierwszy zdobędzie 5 punktów, tak? Ten wygrywa. Wtedy mamy zabawę już z punktami i z rywalizacją o te punkty. Bardzo fajna gra słowna, nawiązująca generalnie do takich słówek znanych, do terminów znanych. Te kategorie też są takie generalnie słynne i łatwo tutaj się w nich odnaleźć. No a też mamy tą tabliczkę, gdzie możemy własną kategorię stworzyć, smazać, znowu stworzyć i wtedy mamy zupełnie grę indywidualną, dopasowaną do własnych potrzeb, którą my stworzyliśmy, tak? Więc fajna, fajna sprawa. Potem możemy sobie zmienić znowu na tą zieloną, na przykład będą inne tutaj kody. Plus oczywiście wybiera nam, kostki nam wybierają, którą tutaj kategorię wybierzemy, znaczy które słówko, a kategorii no jest całkiem sporo, tak? I to jest Kameleon. W tej wersji tutaj oryginalnej możemy jeszcze się bawić od razu z językiem angielskim. Są proste słówka, może się uda jeszcze coś do nich powiedzieć też po angielsku. I to jest Kameleon. Dzięki.